Chcę wiedzieć, dlaczego kURZ wyleciał, prawda?
O.
Kilka osób już zdążyło zauważyć, jaką atmosferę zaczął wprowadzać. Ja jestem graczem z bardzo długim stażem i niestety już miałem okazję spotkać się z nim w kilku miejscach. Jest to człowiek o pewnym stopniu toksyczności, którego prawdopodobnie nie zauważyliście. Są takie osoby. Ponieważ dał wam content i oferował pomoc. Niestety z czasem mogłoby się to ewidentnie pogorszyć, sprawiając, że atmosfera si- siądzie na tyle, że nie poznacie gildii, w której byliście dotychczas. Powinniście wysunąć wnioski po tym, jak było na dzisiejszym zebraniu. Człowiek, który dopiero co dołączył, nie powinien odzywać się w taki sposób. Jego ton był niedopuszczalny. Niestety można również zauważyć w nim brak dyscypliny, a każdy z nas powinien mieć jej choć odrobinę. A przede wszystkim z szacunku do innych warto wypowiadać się w sposób bardziej opanowany. Niestety on do ludzi na- opanowanych nie należy. Zastanówmy się, czy potrzebujemy, y, osób, czy potrzebujemy osób, które prowadzą, prowadzą toxic, czy bardziej.
W ogóle nie wiem, jak już chcieli coś takiego pisać, to mogli powiedzieć po prostu dobra, wyjebać frajera i tyle.
Ja napisałem na samym dole, że no kURZ wyleciał, bo za bardzo węszył jelo.
No ale prawda jest taka, jak się ma ktokolwiek zastanowić, to chyba nie po to, żeby roz, rozważać nad rozlanym mlekiem.
Ja...
Jak mnie wyjebali i powiedzieli cześć, no to kurwa, kto tu ma nad czym rozważać? No, masz wpływ na to? Albo ty, albo ty. No nikt kurwa nie. Zrobili elo, dziękuję. Podatek zostaje, zostaje. Rekrutera nie ma, nie ma, dziękuję.
No, nam hajs i elo, dramy nie było.
Dokładnie. A co z podatkiem? Ty też chcesz wyjedzieć? Co to kurwa za węszenie? Pytania.
Ricky, pomagałeś, napisał,